Teraz pobawimy się w naszą ulubioną zabawę Deszczyk pada. Uwaga, rączki. Na zmianę. Pada, deszczyk leje, deszczyk pada cały dzień. I teraz paluszki. Kap, kap, na zmianę. Kap, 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 kap. Będzie szybciej. Deszczyk pada, deszczyk leje, deszczyk pada cały dzień. Paluszki. Kap, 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 kap. I szybciej ręce. Pada, deszczyk leje, deszczyk pada cały dzień. Kap, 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 paluszki. Kap, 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 kap. I szybciej. Deszczyk leje, deszczyk pada cały dzień. Paluszki. Szybciej. I super.